Wiesz, że widziałem, jak diabeł chodzi tam na palcach?
Witam wszystkich. Tak jak już Wam wspomniałem w pierwszym odcinku, w części wprowadzającej, na tym kanale będę się starał przedstawić, jakbym widział ewentualne produkcje książek, które odsłuchałem czy też przeczytałem, jeśli miałyby zostać przeniesione na wielki czy też mały ekran, czyli powstałby z nich film, serial czy też miniserial, w zależności od tego, ile czasu taka książka trwa, czy też jak dużo ma stron. W moim pierwszym materiale nie bez powodu wybrałem książkę, która również jest debiutem autora i jest to książka Martwy sad, napisana przez Mieczysława Gorzkę. Wydawnictwo Bukowy Las, czyta ją natomiast Filip Kosior. Książka zawiera nieco ponad 400 stron, jest to nieco ponad 12 godzin słuchania. Książka jest kryminałem, w mojej opinii bardzo dobrym kryminałem, który trzyma w napięciu praktycznie od samego początku do samego końca. No i jest to dosyć fajna taka zagadka i powiem wam szczerze, że ja osobiście nie trafiłem, że tak powiem, z prognozą, jak to w kryminałach, z rozwiązaniem zagadki, czyli na przykład w cudzysłowie kto zabił, czy też kto jest tym czarnym charakterem. No, zaskoczyła mnie, tak więc podejrzewam, że i może wielu z was, tych, którzy czytali czy też słuchali tą książkę, również zaskoczyła, a ci co nie, no to oczywiście zapraszam do lektury. Tak jak już wspomniałem, książka ta jest kryminałem, no i opowiada nam ona o życiu funkcjonariusza policji. Tutaj mamy Marcina Zakrzewskiego. Pewne sytuacje w jego życiu sprawiają, że wraca do czasów, które zdarzyły się kiedyś, dawno, dawno temu. Otóż, jak się dowiadujemy, miał on brata bliźniaka. No i ten jego brat kiedyś, dawno temu zaginął i do dnia dzisiejszego się nie odnalazł. On już w zasadzie pogodził się z tym, nasz główny bohater, no i po prostu żyje już z tą świadomością, że tego brata najprawdopodobniej po prostu nie ma, z tym, że zagadka nie została rozwiązana. No i pewne fakty w jego życiu teraźniejszym sprawiły, że postanawia wrócić do rozwiązania tej zagadki lub też po prostu się dowiedzieć, co się stało z jego bratem. I tutaj nie będę wam więcej opowiadał, zachęcam was oczywiście jak najbardziej do lektury. I chciałbym teraz, tak jak już wspomniałem na samym początku, przedstawić, kto ewentualnie mógłby zagrać w produkcji filmowej dane postacie, które występują w książce. Ja w roli głównej, czyli policjanta, widziałbym Marcina Dorocińskiego.
Odgrywał już on oczywiście rolę wcześniej policjantów, tak jak na przykład w serialu Pitbull, także zapewne każdy z Was zna tego aktora lub obejrzał pewnie jakiś serial czy też film z nim. Także ja bym widział w roli głównej Marcina Dorocińskiego. W książce pojawia się jego partnerka zawodowa. Ma na imię ona Paulina i tutaj widziałbym Julię Wyszyńską. Nie wiem dlaczego, ale od razu ta aktorka skojarzyła mi się do zagrania tej roli. Z tym, że zaznaczę jeszcze, że czasami może być też tak, że aktorzy troszeczkę mogą się różnić do opisywanych w książce postaci, aczkolwiek staram się zawsze mniej więcej dobrać, czy to wiekiem, czy też jakimś wyglądem, czy też charakterem, który mogliby zagrać na podstawie tego, co udaje nam się dowiedzieć z książki. Także tak jak powiedziałem, w roli Pauliny widziałbym Julię Wyszyńską. Mamy tam również postać księdza. Księdza ja natomiast widziałbym aktora Arkadiusza Jakubika. Też zapewne wielu z Was kojarzy tego aktora. Grał on m.in. księdza w ostatniej produkcji film Kler. Moim zdaniem ten aktor potrafi fajnie zagrać postacie takie, no powiedzmy dramatyczne, czy też właśnie komediowe. Także dla mnie bardzo dobrze on by się nadawał do tej roli. Mamy później również postać prokuratora. Tutaj prokuratora dla mnie w pierwszym od razu takim wizji, jaką sobie wyobraziłem, mógłby zagrać aktor Mateusz Janicki. Bardzo dobrze by się wczuł tą rolę moim zdaniem. Pasowałby do tej roli. Później mamy również policjanta Srokę. Tutaj umieściłbym aktora Mirosław Haniszewski. Grał on również już wcześniej postacie milicjantów czy też policjantów w poprzednich produkcjach. Tak więc dla mnie też tutaj ten aktor by się bardzo dobrze nadawał do tej roli. Mamy później również postać Bogdańskiego. Bogdański jest to, powiem wam tylko tyle, że jest to postać z przeszłości, czyli ktoś, kto żył kiedyś, no ale ma on dosyć, wydaje się, duże znaczenie w tej książce. I tutaj ja sobie wymyśliłem dwóch, że tak powiem, aktorów. Oczywiście dwóch nie mogłoby grać jednocześnie, tylko że dwóch aktorów. Jeden, który mógłby zagrać, który no, mógłby teraz zagrać, ponieważ jeszcze żyje i gra w produkcjach w momencie, gdy nagrywam ten materiał. I jest to aktor Joahim Lamża. Natomiast jeśli można byłoby takie coś zrobić, że można byłoby cofnąć czas i na przykład dobrać aktora z dawnych, dawnych czasów, który kiedyś grał, dla mnie w postać tego Bogdańskiego, jest to mieszkaniec tej miejscowości, gdzie wydarzyły się pewne zdarzenia.
mógłby zagrać dawny aktor Henryk Bąk. Czytając tą książkę właśnie często widziałem tego aktora, aczkolwiek pan Joahim Lamża również świetnie by się wpasował moim zdaniem w tą rolę. Mamy później postać dziadka i babci, którzy też występują w kilku, że tak powiem, rozdziałach, czy też mają jakiś swój wątek w tej książce, czy też audiobooku. Tutaj w postaci dziadka bym widział Mariana Dziędziela, natomiast babci przez chwilkę się zastanawiałem i powiem szczerze, że nie wiedziałem dokładnie kogo wybrać, ale tak po dłuższym namyśle wybrałem aktorkę Annę Dymną. Myślę, że każdy z was kojarzy tą aktorkę, no i na pewno by świetnie, świetnie wczuła się w rolę babci. Później mamy funkcjonariusza, który, że tak powiem, dowodzi śledztwem, które wydarzyły się w tej książce, które są opisywane w tej książce. I tutaj wybrałbym aktora Mirosława Zbrojewicza. Fajnie by się nadawał do tej roli moim zdaniem i spokojnie też by sobie poradził z taką rolą komendanta. Mamy później również postać Kaśki. Kaśka jest to przyjaciółka naszego głównego bohatera. No i tutaj wybrałbym aktorkę Magdalenę Popławską. Ona ma również partnera, Tymona, czyli jej mąż. Tutaj zastanawiałem się przez chwilkę, no i dla mnie na przykład pasowałby taki aktor Bartłomiej Topa. Ale ponieważ w książce jest opisane, że główny bohater, no i tak jak już wspomniałem, dobrałby Marcina Dorocińskiego, natomiast ten Tymon, on jest podobno troszeczkę wyższy z książki wynika od głównego bohatera. Także no jeśli mielibyśmy wchodzić w jakieś takie szczegóły, no to można by wybrać troszeczkę postawniejszego czy też wyższego aktora. No Marcin Dorociński jest dosyć wysoki, z tego co pamiętam, ma około nieco ponad 1,80 m wzrostu, tak więc ja bym wybrał tutaj Kamila Maćkowiaka. I teraz, jeśli chodzi o głównego bohatera, tak jak już na początku wspominałem, miał on brata. Jak się okazuje, jest to brat bliźniak, czyli teoretycznie mówiąc, jeśli brat zaginął, no i zakładajmy, że żyje. No to wiadomo, że jeśli miałby być jakiś dodatkowy aktor, no to teoretycznie nie byłby potrzebny. Trzeba by zrobić jakieś komputerowe nakładki czy coś w tym stylu, no i dać jakby dwóch Marcinów Dorocińskich. Ale teraz pytanie, czy ten brat faktycznie żyje? No bo pewne wydarzenia pokazują, że możliwe, że żyje, ale możliwe, że nie. O tym oczywiście dowiecie się z książki, jeśli ją tylko przeczytacie, czy też odsłuchacie. No i tutaj zostawię wam z takim zapytaniem, czy będzie potrzebny jeszcze ewentualnie jedna postać, jeden aktor do tej roli, grający taką powiedzmy no główną, jedną z główniejszych ról, no bo jak wiemy Marcin Zakrzewski gra główną rolę, natomiast tutaj czy będzie jeszcze potrzebny ktoś? Z tym oczywiście zostawiam was, jak już tylko odsłuchacie, czy też przeczytacie książkę, no to zapewne będziecie wiedzieli, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Natomiast dla tych wszystkich, którzy już przesłuchali, czy też odczytali książkę, bardzo chętnie bym się dowiedział, co sądzicie na temat tych aktorów, których dobrałem, jakie są może wasze, jaka jest wasza wizja aktorów. Także jak macie tylko jakieś swoje zdanie, proszę o wiadomość, czy też o komentarz poniżej. Bardzo chętnie, bardzo chętnie zobaczę, jak wy to widzicie. No i co uważacie na temat tej książki. Tak więc zachęcam wszystkich do lektury w formie czytanej, czy też słuchanej. Pozdrawiam.